Co ty tam trenujesz? No.
Jest! Wow, cyfrę plus nawet mamy. Siemaneczko, witamy was już w drugim odcinku Let's Play Farming Simulator 2013. Ja jestem zwariowany, ze mną jest MiodzioLoow.
Siema.
I w tym odcinku będziemy kosić pszenicę. Zaczynamy.
Ja to lepiej robię.
Co?
Ja to lepiej robię.
No wiem. Ja się mylę z tym Let's Play Farming Simulator i w ogóle. O, teraz dobrze powiedziałem.
Okej. Kurczę, nie łazi.
Przed odcinkiem widzieliśmy, bo żeśmy orali w polu, widzieliśmy, jak sąsiad właśnie z zetorem jeszcze pracował. No, robił coś.
Jeszcze. Już niedługo.
Jeszcze trochę my go kupimy. Tylko teraz musimy się zaopatrzyć w przyczepę, jeszcze jedną i prasę. Nie?
Chociaż nie, przyczepę po co?
No do belek, na belki. No tak.
To jedna nie wystarczy?
Co?
Jedna wystarczy.
No dobra.
Poza odcinkiem wykosiliśmy parę pól u sąsiadów.
No. Nawet sporo dostaliśmy za nią. Nie wiem ile dokładnie. Chyba ile.
Nie wiem.
Ale galancję żeśmy zarobili. Bo jedna trzecia szła do nas pieniędzy ze skupu, czy 2/3?
Gdzie na trzecią?
No. O matko, Seba, ale ja coś wymyśliłem. Ale to już ci powiem poza odcinkiem.
O.
Ok. O matko, znowu realistycznie wygląda, jakbyś kosił.
Jeżeli ktoś chce z nami nagrać, niech pisze w komentarzach.
No, Skype znowu będą podawane. No i może moje GG, co Seba? Bo niektórzy może nie chcą wchodzić na Skype'a, nie chce im się. Znaczy na GG, znaczy no, na Skype'a nie chce im się zapisywać czy coś.
Teraz nie wiem, jak pojechać.
Szybko.
Sorry.
O matko, nie wyspałem się. Jeszcze jest najgorętszy upał. Jest 13, to prawie jest południe, po południu parę minut. Aż mi niedobrze od tego gorąca. Ale nie wiem, czy założyłem dzisiaj czapkę. Czekaj, Seba, powiedz mi, mam dzisiaj czapkę?
Nie masz.
Nie mam?
Nie.
O matko, ja żem.
Idź.
Skoś mnie, skoś mnie, skoś mnie.
Chciałbyś. Ktoś mi coś na Skype'ie napisał?
Może ten. Andrzej.
Nie.
Hubert, pewnie.
Nie.
Wyłącz to.
No to podjedź.
A. <laughs> No ta super kosić, ciekawe jak ci podjechać.
Też pora. Dobra, to stój. Wieź na pole.
Dobra.
O fuck, ktoś mi dzwoni. Dobra, przerwę nagrywanie. Czekajcie momencik. Już jesteśmy.
No, jesteśmy już. Jakiś koleś dzwonił.
No jak już jest stan ustaw, co mam teraz zrobić?
No to stój. Chciał, żebyśmy mu wykosili. Ale to na razie musimy u siebie. No i co poradzę, nic nie poradzę, nie?
Co przyczepa się tak trzęsie?
No najwidoczniej zimno jej. <laughs> Ogólnie to polecamy tego bizona, jeżeli ktoś nie miałby. Ale dla mnie jest trochę lipny, bo w multiplayerze się bardzo rozkłada. Jakby był chory.
<laughs> Się rozkłada. Okej. Odejść trochę, bo nie wiem, gdzie mam jechać. Dobra, wykosimy trochę i wrócimy do was.
Yo. Dobra, już jesteśmy. Seba kosi dalej. A ja się nudzę. Bo Seba tam żadnego piwka nie pije, nie? By się jedziemy do Gorzkowa kosić.
No.
Facet nam zadzwonił do nas. Ten, co właśnie przerwał Seba filmik i powiedział, żeśmy mu ten kawał drogi to jest, żeby jechać wykosić na Gorzku. Nie wiem, czy dojedziemy, ale może wykosimy i nagramy wtedy filmik.
Pojedziesz sam. Pojedziesz sam.
Albo. No ale to tak to poszedł na mój kanał filmik, bo ja bym nagrywał, nie? A tak to by było dwóch.
To co?
Może nagramy, zobaczymy, jeszcze nie wiem.
Ale ciszej.
No co to ma, co ma to być? Waaaa! Ile procent Seba?
Cofnij trochę.
Co?
Cofnij trochę.
Co, już masz prawie pełno?
85%.
O matko.
Bo nie cofaj. Chodź tu. Co myślałeś, że się zatrzymam?
Co?
Myślałeś, że się zatrzymam?
No.
Jedź, jedź.
Może chcecie kupić bizona?
Ha, czy byś kosił sierpem?
Co?
No, stary. Trochę wolniej.
Nie mogę. Ło, wyłącz to! Zatrzymaj się, to już dosypiemy i ja pojadę.
No.
No pełno prawie. No szybko. A. No stój!
No przecież... Po co?
A ty, Andrzej, jesteś.
Już pełną masz.
Nie, 98. Dobra, to jadę już coś.
Okej. Przerwę, dokoszę do końca i wznowię.
No już.
Wykosiliśmy już pole.
No właśnie, wykosiliśmy, sypię właśnie Seba. I jeszcze w następnym odcinku jeszcze będą żniwa, jeszcze będziemy kosili jedno pole nam zostało.
Jęczmień.
Jęczmień, właśnie. Ale nie, może poza filmikiem już wykosimy, żeby nie było. A i właśnie teraz, Seba, ile masz kasy?
35 tysięcy.
No i chyba kupimy prasę.
O.
Dwie przyczepy, dwie i ponad pół przyczepy było.
No. Jakie dwie i ponad pół? A dobrze. Nie.
Tak.
Dobrze. To ja już jadę zawieźć, a sobie jedź na farmę.
Okej.
Nie wiem, to może dzisiaj jeszcze nagram, może sam pojadę do tego kolesia na ten Gorzków. Jeszcze zobaczę, ale to już wrzucę tak to ja na mój kanał. To jeszcze zobaczę. Jeszcze nie jestem pewny do końca.
Okej. To kończymy.
No czekaj Seba, ja wrócę jeszcze na farmę.
Po co?
Już jadę.
Dobra, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.
Krytykujcie. I to jeszcze raz, jakby ktoś chciał właśnie z nami zagrać, to podamy ten.
Niech pisze. 41 tysięcy.
GG poda Seba moje. No i Skype'a będą podane.
Dobra, cześć.
Cześć.